Zapraszamy do świata Explory, programu, który odkrywa młode talenty, wspiera je i rozwija. Dzięki Explory masz szansę pokazać swoje pomysły światu i skonsultować je z ekspertami. Wygrać prestiżowe nagrody, otrzymać wsparcie rozwoju swojego projektu dzięki pracy z mentorem oraz dofinansowaniu. Zdobędziesz też wiedzę podczas inspirujących wykładów i warsztatów naukowych, które są źródłem nowych pomysłów. Dołącz do programu Explory i rozwijaj z nami swoje talenty.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na ogłoszeniu wyników pierwszego w tym roku Regionalnego Festiwalu Explory, którym zapoczątkowaliśmy cykl naszych wiosennych wydarzeń. Tym razem byliśmy w Warszawie, gdzie w środę stacjonarnie w siedzibie Urzędu Patentowego RP odbywały się warsztaty i wykłady dla młodzieży.
Wczoraj natomiast spotkaliśmy się online z uczestnikami regionalnego etapu konkursu Explory, w którym młode talenty prezentowały przed jurorami swoje innowacyjne projekty. W konkursie rywalizowali autorzy 31 projektów, a projekty oceniało 12 jurorów, ekspertów ze świata nauki i biznesu. Jurorzy mieli bardzo trudne zadanie wskazania najlepszych projektów, które otrzymają akredytację do krajowego finału konkursu Explory, a finał odbędzie się w ramach Gdynia Explory Week w dniach 13-20 października tego roku. Przypomnę, że na finale uczestnicy konkursu, finaliści będą walczyć o nagrody i są to ufundowane przez mecenasa programu Explory PKN ORLEN stypendia na rozwój projektów w wysokości 10, 15, 10 i 7 tysięcy złotych. I tutaj to myślę jest dobra informacja, bo podwyższyliśmy wartość tych nagród w tym roku. Następną nagrodą, jaką będzie można wygrać na finale, jest możliwość uzyskania akredytacji na REGENERON ISEF. Konkurs Explory jest jedyną ścieżką, by dostać się z Polski na ten konkurs. Jest to największy konkurs dla młodych badaczy na świecie. Odbywa się co roku w Stanach Zjednoczonych. Mamy też dodatkowe stypendia i nagrody ufundowane przez partnerów Explory. Korzystając z tej okazji, że widzimy się, chciałabym bardzo serdecznie podziękować zarówno wszystkim uczestnikom konkursu za to, że podzielili się z nami swoimi pomysłami, pokazali swoje projekty. Bardzo dziękuję ich opiekunom naukowym, którzy wspierają ich na każdym etapie tej ścieżki badacza i innowatora. A szczególne podziękowania kieruję także do jurorów, którzy, tak jak wspomniałam wcześniej, mieli niełatwe zadanie oceny tych projektów i wskazania tych, które są gotowe na to, by prezentować się na finale. Dziękuję także naszym partnerom i sponsorom, dzięki którym realizujemy już 12. edycję programu Explory. Także wielkie, wielkie podziękowania dla Urzędu Patentowego, który ugościł nasz festiwal w swoich progach w tym roku w Warszawie. Zanim ogłosimy wyniki głosowania publiczności oraz akredytację do finału, chciałabym przypomnieć, że wszystkie projekty, które brały udział w regionalnych etapach konkursu Explory, ale nie otrzymały akredytacji, będą miały jeszcze szansę na to, by w finale się znaleźć w dniach 26-30 czerwca. Wraz z mecenasem programu Explory, PKN ORLEN, organizujemy plebiscyt Bilet na finał, w ramach którego to internauci zdecydują o tym, jaki jeszcze jeden projekt dołączy do finalistów w Gdyni. A teraz to, na co wszyscy czekają, ogłoszenie nagród w dzisiejszym konkursie. Zaczniemy od nagrody publiczności, czyli dowiemy się, który projekt wygrał w waszym głosowaniu, głosowaniu internautów. Mam przed sobą wyniki i wiem, że Oddano 5259 głosów. Bardzo dobry wynik. Super, że byliście tacy aktywni, kibicowaliście i głosowaliście na swoich faworytów. I bardzo miło mi ogłosić, że Nagrodę Publiczności Festiwalu Naukowego Explory w Warszawie otrzymuje projekt Okulary na kręgosłup, którego autorem jest Krystian Gostomski, opiekunem naukowym tego projektu jest pan Marcin Kryński. Nagrodą w konkursie publiczności jest bon zakupowy na kwotę 300 zł do wykorzystania w wybranym sklepie elektronicznym. Serdeczne gratulacje. Przed nami najważniejsza część dzisiejszego dnia. Już za chwilę poznamy projekty, które zakwalifikują się do finału konkursu Explory, czyli Gdynia Explory Week. A wyniki ogłosi koordynatorka konkursu Explory Ewelina Górska-Bolesta. Cześć Ewelina, jesteś z nami?
Cześć Dorota, jestem.
Cześć. Powiedz nam, jak było wczoraj w pokoju jury?
W pokoju jury wczoraj było bardzo intensywnie. Jury miało bardzo trudne zadanie. Obrady były długie, tak jak wspomniałam, bardzo intensywne, zdania były często podzielone i po długiej dyskusji, która trwała półtorej godziny, udało się na szczęście wyłonić finałowe projekty. I jury składające się z przedstawicieli uczelni oraz innowacyjnych firm wyłoniło aż 8 finałowych projektów. Wypadkowe. Tak więc oto projekty finałowe konkursu Explory 2023. Projekt 1.25. Wpływ nanoplastików i mikroplastików na ekspresję genów Stefana Batorego w Warszawie, a opiekunem naukowym pani Jolanta Czerwińska-Kostrzewska. Serdecznie gratuluję. Projekt 1.22. Potencjalne wykorzystanie octu jabłkowego i ekstraktu z grejpfruta w prewencji zapalenia wsierdzia autorstwa Aleksandry Kobyłeckiej, również z drugiego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami dwujęzycznymi imienia Stefana Batorego w Warszawie. Opiekunką naukową tego projektu jest Dorota Pastuszak-Lewandowska. Do zobaczenia w Gdyni. Projekt 1.30. New Bioactive Components of Propolis with Anti-Cancer, Anti-Inflammatory and Antimicrobial Activities, który przygotowała Katarzyna Furmanek z 14 Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Staszica w Warszawie, pod opieką naukową doktor nauk medycznych Jolanty Nawrockiej-Furmanek. Gratulujemy. Projekt 1.35. Daltowacja. Autorami tego projektu są Marcin Gawroniak, Olaf Moros i Adrian Mosakowski z Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych nr 1 w Warszawie, a opiekunami naukowymi Barbara Halska oraz Kazimierz Okraszewski.
Projekt 1.29. Schronmap. Aplikacja mobilna, badania nad wiedzą ludności i samorządów o lokalizacji schronów. Projekt ten przygotowała Weronika Woroszczuk i Michał Łukasiak z Technikum Mechatronicznego nr 1 w Zespole Szkół Licealnych i Technicznych w Warszawie pod opieką pani Magdaleny Polak. Projekt 1.26. Spektrum. Program do diagnozy złośliwości nowotworu piersi. Autorami tego projektu są Maciej Szymczyk, Adam Siemiątkowski, Tytus Magolewski oraz Antoni Deja z drugiego Społecznego Liceum Ogólnokształcącego z oddziałami międzynarodowymi imienia Pawła Jasienicy w Warszawie. Opiekunem naukowym tego projektu jest profesor doktor habilitowany Tomasz Siemiątkowski. Projekt 1.32. Where to Park. Optymalizacja procesu parkowania w miastach za pomocą sztucznej inteligencji i kamer monitoringowych. Projekt przygotował Grzegorz Barański z pierwszego Liceum w Chmurze w Warszawie pod opieką naukową Stanisława Barańskiego. I ostatni finałowy projekt to projekt numer 1.10 Invisible White Cane. Projekt ten przygotowała Natalia Poźniak, Marta Kacprzyk oraz Lena Szachmetowska z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia doktora Władysława Gębika, dawne Polskie Gimnazjum w Kwidzynie, pod opieką naukową Joanny Poźniak. Serdecznie gratulujemy wszystkim finałowym projektom. Dorota, jesteś jeszcze z nami?
Jestem, oczywiście. Ja również dołączam się do tych gratulacji. Widzimy się w Gdyni. Bardzo się cieszę, że będziecie mieli szansę dalej rozwijać swój projekt z Explory i pokazać go jurorom na finale, zawalczyć o nasze nagrody. Bardzo dziękuję wszystkim uczestnikom konkursu Explory, festiwalu Explory, wszystkim partnerom i osobom, które były zaangażowane w realizację tego przedsięwzięcia. My widzimy się już niebawem na kolejnym regionalnym festiwalu Explory, z którym w dniach 19-21 kwietnia jedziemy do Wrocławia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.